Cały czas wszyscy ciężko pracujemy tak naprawdę. Mecz pierwszy u siebie z Grudziądzem nam nie wyszedł, ale wszyscy żeśmy trenowali i poprawiali rzeczy, które poszły źle, wyciągliśmy wnioski. No i dzisiaj dobre zawody pojechaliśmy, choć wiadomo, chcieliśmy wygrać.
Mega mnie to denerwuje, jak nie wygrywam, <laughs> więc, e, więc to mnie motywuje do tego, żeby było lepiej.
O.
E, no szkoda trochę dzisiaj mi początku, ale ciągle, mm, ciągle jakby brakowało odważniejszej decyzji i, i, i później na trzeci wyścig ona poszła i później już byliśmy sklejeni e, bardzo dobrze, bardzo szybko i, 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 i czułem, że rozpędzam się ciągle i cały czas. Jakby sugerowaliśmy się jakby ciągle tymi, mm, tymi dwoma treningami i tak z naszej strony to było takie może takie kolokwialnie takie cykanie trochę tymi ustawieniami, żeby nie popsuć, bo nie jest źle, czuję prędkość, ale troszeczkę czegoś brakuje. No i ten, na ten trzeci wyścig mówimy nie no, dajemy ciutkę więcej i, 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 i jest petarda.
Czułem się komfortowo przede wszystkim. Do tego miałem dobre starty, dobrą prędkość i myślę, że to wykorzystałem. Rozmawialiśmy, co tutaj zmienić w tym torze, żeby było lepiej. Treningi też mieliśmy. Jeszcze będziemy w przyszłym tygodniu trenować, tak żeby być gotowym na mecz z Gorzowem.